Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym wideopodcaście z Ratusza. Dzisiejszym gościem jest prezydent miasta Suwałk Czesław Renkiewicz. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Dzisiejszą rozmowę zacznijmy od y, obecnej formy siatkarzy Ślepsk Malow Suwałki. W pięciu kolejkach nasza drużyna zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Jak pan to skomentuje?
Panie redaktorze, pyta pan o formę. Widzimy, że tej formy nie ma. Tej właściwej takiej sportowej formy brakuje, siatkarskiej. Jestem no, częstym gościem na trybunach w Arena Suwałki. Jak jest mecz wyjazdowy, to staram się obej- obejrzeć w telewizji. No i bardzo, bardzo jesteśmy rozgoryczeni tym i zasmuceni, co widzimy na boisku w wykonaniu naszej drużyny Ślepsk Malow Suwałki. Nie tak miał wyglądać ten sezon. Mówiliśmy, że wzmacniamy drużynę, że będziemy walczyli o e, ósemkę, czyli e, będziemy grali o play-offy.
O play-offy, tak?
A tu okazuje się, że pięć meczów niestety przegranych, jeden punkcik tylko. Zobaczymy, co teraz będzie w Gorzowie Wielkopolskich, bo, bo, bo mamy mecz wyjazdowy z drużyną, która też wyprzedza nas tylko w tabeli, a my już ugruntowaliśmy swoją pozycję na dole w tabeli. E, oczekujemy jako współwłaściciele e, spółki, a miasto jest współwłaścicielem, mamy trzydzieści procent udziałów, tyle samo ma firma Malow i tyle samo ma, ma Ślepsk, żeby no, podjąć natychmiastowe działania, póki nie jest za późno, bo za dużo nas kosztowało wysiłku, starań, żeby jednak awansować do tej plus ligi. No i dzisiaj mamy dobre warunki, które mam nadzieję zabezpieczamy w pełni dla naszych siatkarzy, niemniej jednak oni nie pokazują tego na boisku. I widzimy, sporo mankamentów jest w tej drużynie, a przede wszystkim nie ma ducha walki. Tracimy czasami seriami punkty, drużyna zatrzymuje się i w ogóle nie gra, nic nie wychodzi, gubione są piłki, zagrywka słaba. No, tych mankamentów mógłbym bardzo dużo tutaj wymieniać. Jak my widzimy, jako zwykli kibice siatkarscy, no to tym bardziej powinien dostrzegać to zarząd, no i, i, i zespół trenerski, który jest, i, i wyciągać z tego wnioski. No i, i, i my nie mamy, ja nie mam gotowego lekarstwa na uzdrowienie sytuacji w drużynie, ale widzimy, że coś się złego dzieje i tutaj oczekujemy, oczekujemy konkretnego działania. Wiem, że Chyba dzisiaj miało być posiedzenie zarządu z, z, z ekipą trenerską. dwudziestego siódmego listopada mamy walne zgromadzenie udziałowców i też na ten temat będziemy dyskutowali. I ta dyskusja będzie trochę lepsza, jeżeli wygramy mecz wyjazdowy. Jeżeli teraz szósty mecz przegramy, no to będzie bardzo, bardzo trudno i będzie trudno utrzymać się w ogóle. Oczywiście jest początek jeszcze rozgrywek, ale tak jak obserwowałem te, te, te mecze przed sezonem, które, w których brała udział nasza drużyna, też już było widać, że coś tutaj nie funkcjonuje.
Ale będzie presja, tak?
Miały, miały być wzmocnienia, a tych wzmocnień tutaj w postaci tych zawodników, którzy są, nie widzimy na boisku. I tutaj no, no, na pewno czas przychodzi na podjęcie takich konkretnych, zdecydowanych decyzji.
To zatem czekamy na lepsze mecze Ślepska i w końcu pierwszą wygrane, wygraną w, w tej tegorocznej Plus Lidze. Kolejne pytanie. Trwa budowa czwartego miejskiego żłobka. Media regionalne alarmują, że samorządy borykają się z wolnymi miejscami. Jak miasto na to zareaguje?
Podtrzymujemy swoją decyzję w zakresie budowy tego żłobka czwartego w naszym mieście. Ona została podjęta cztery lata temu. Dzisiaj sytuacja już wygląda inaczej, na co wskazał pan redaktor, bo mamy również wolne miejsca w żłobkach, trzech żłobkach miejskich. Około dwudziestu tych miejsc jest, czyli niedużo, <clears throat> ale są te wolne miejsca. Nigdy takiej sytuacji nie było, zawsze była kolejka, żeby jednak dziecko zostało przyjęte do naszego żłobka. To wynika z demografii, to wynika ze zmniejszonej liczby urodzeń dzieci. Chociaż Suwałki jeszcze nie są w najgorszej sytuacji w stosunku, w relacji do innych miast podobnych do naszego, ale również to jest spowodowane wprowadzeniem pro, programu tak zwanego babciowego, czyli tutaj aktywny, ten program Aktywny Rodzic spowodował, że te tysiąc pięćset złotych idzie za dzieckiem i to nie rodzic, tylko państwo pokrywa koszty właśnie przyjęcia i zaopiekowania się dzieckiem w, w żłobku, ale nie tylko, bo poprzez zatrudnienie babci, niańki i jakiegoś innego opiekuna. I tutaj państwo no, zabezpiecza te tysiąc pięćset złotych, a jeszcze jeżeli ta osoba zostaje zatrudniona na umowę aktywacyjną, to wtedy jeszcze państwo opłaca składki na ubezpieczenie społeczne. Czyli to spowodowało, że ta nieduża grupa dzieciaczków, ona znalazła zaopiekowanie nie tylko w żłobku miejskim, ale również szereg inicjatyw prywatnych powstało tutaj, kluby dziecięce, prywatne żłobki i no po prostu jest no, tutaj dużo miejsc w Suwałkach i stąd pewne, pewne rozluźnienie w żłobkach miejskich. Budujemy ten czwarty żłobek, <clears throat> bo sądzimy, że ta sytuacja się zmieni. Nie w zakresie demografii, <clears throat> ale jeżeli ten program, a z programami mamy już dużo doświadczeń, że one są, a później znikają. I później samorząd <laughs> musi sam borykać się z tymi problemami. <clears throat> I być może tutaj tak będzie, bo ten program Aktywny Rodzic, z tego co pamiętam, kończy się w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. My z Malucha Plus, tego innego programu, z K P O generalnie, budujemy właśnie ten czwarty żłobek. Mamy środki finansowe na wybudowanie i tutaj wykorzystujemy, nie budujemy od podstaw nowy obiekt, ale <clears throat> adoptujemy pewien, pewną część, pewien taki segment w szkole podstawowej numer siedem, a w tej szkole też ubywa dzieci, a wobec tego zagospodarujemy tą bazę, która jest u nas już <clears throat> w mieście. To po pierwsze. I po drugie, będziemy mieli również środki na utrzymanie tego żłobka przez okres trzech lat. Czyli no jesteśmy w dobrej sytuacji w zakresie właśnie i finansowania inwestycji, i później utrzymania tego czwartego żłobka. Wystąp-, wystąpiłem teraz z inicjatywą do Rady Miejskiej, żeby dokonać zmiany w statucie żłobka miejskiego i wprowadzić możliwość przyjmowania dzieci spoza naszego miasta, ale w pierwszej kolejności dzieci miejskie. Jeżeli radni <clears throat> zaakceptują ten mój wniosek, to wystąpimy z taką ofertą do tutaj rodziców mieszkających w okolicznych, na terenie okolicznych gmin, że mogą legalnie, oficjalnie tutaj skierować swoje dzieci do żłobków miejskich i oczywiście my finansujemy z tego, z tego programu babciowego pobyt dziecka. Trzeba tylko jeszcze zapłacić za wyżywienie dziecka, to jest to dodatkowa opłata. Tak sprawa wygląda.
Dzieje się dużo nad zalewem Arkadia. Aktualnie jest to wielki plac budowy. Powstaje nowy skatepark. Trwa przebudowa kolektora deszczowego, również budowa krytej hali tenisowej. Jak to wygląda?
Tak, duży zakres inwestycji. Mamy nadzieję, że te wszystkie inwestycje zostaną zrealizowane gdzieś tam do, do wakacji. I, i tutaj no, wykopki trwają. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji chce poprawić Odbiór wód deszczowych, <clears throat> opadowych z terenu osiedla Hańcza i tam na odcinku od ulicy Olsztyńskiej do Czarnej Hańczy, tutaj przy tej starej pływalni Ośrodka Sportu i Rekreacji, no, budowany jest duży kolektor deszczowy <clears throat> o średnicy tysiąc chyba, zaraz muszę podejrzeć, tysiąc czterysta milimetrów, czyli metr czterdzieści. Teraz jest osiemset, czyli osiemset milimetrów, czyli znacznie większa rura będzie odbierała te wody i wprowadzała je do Czarnej Hańczy. Wobec tego mniej podtopień powinno być na osiedlu Hańcza. Jeszcze jak dodam, na ulicy Olsztyńskiej powstanie zbiornik retencyjny, to mam nadzieję, że ta sprawa będzie załatwiona. Inwestycja ponad dziesięć milionów złotych, czyli to poważna już pieniądz. Natomiast obok <clears throat> trwają prace rozbiórkowe przy skateparku. Tutaj oczywiście został wyłoniony wykonawca, firma, firma z Jeleniej Góry, czyli bardzo odległy <laughs> teren od Suwałk, miejscowość. I tutaj, jeżeli wszystko będzie dobrze, to też przed wakacjami ten obiekt będzie odbudowany tak naprawdę, czy wybudowany od podstaw jako, jako nowy. Koszty tej inwestycji to dwa miliony prawie osiemset tysięcy złotych. Dostaliśmy już od marszałka siedemset trzynaście tysięcy. Oczekujemy pozytywnej decyzji ze strony ministra sportu, turystyki. Też to będzie kwota około siedmiuset tysięcy złotych. Także no, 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 chociaż tutaj decyzja już powinna zapaść, <clears throat> ale jeszcze nie mamy takiej potwierdzonej informacji. No i wobec tego no, to, o czym pisali, była młodzież owego czasu do mnie, żeby te, ten skatepark odświeżyć, wyremontować, stanie się faktem. Obok również Zalewu Arkadia powstanie hala kryta do tenisa ziemnego. Jest to inwestycja, jak wiemy, prywatna. Miasto wydzierżawiło teren pod tą inwestycję na trzydzieści lat. No i powstanie obiekt, no to pierwszy chyba tak naprawdę z obiektów sportowych, który zostanie wybudowany w, w ramach jakiegoś partnerstwa publiczno-prywatnego. Chociaż to nie jest P P P klasyczne, ale miasto daje działkę, a, a partner prywatny realizuje inwestycje. Także tutaj dużo się dzieje. Mam nadzieję, że te wszystkie prace będą przebiegały sprawnie i na lato, na wakacje ten teren już zdążymy uporządkować.
Rusza nabór wniosków o nagrodę prezydenta Suwałk, czyli Włóczni Jaćwingów. Jak to będzie wyglądało w tym roku?
No to jest kolejna edycja, już chyba dwudziesta druga czy dwudziesta trzecia tej nagrody. No jest tutaj nabór tych wniosków od piętnastego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia. Można składać zgłoszenia, wnioski według określonego wzorca. No i, i później jest kapituła. Kapituła składa się z laureatów dwóch ostatnich edycji. I oczywiście ja tam biorę udział w posiedzeniu tej kapituły, dyskutujemy, <clears throat> zastanawiamy się. No i kapituła ma prawo do przyznawania trzech, trzech nagród, czyli trzy włócznie trafiają z rozstrzygnięcia kapituły i ja jeszcze sobie mam dwie włócznie, ale to też najczęściej z tych wniosków, które są, są rozpatrywane przez kapitułę. No, chcemy zorganizować to nasze wydarzenie, czyli bal, taki Włócznia Jaćwingów, nagroda, która wtedy trafi do, do, do rąk laureatów, będzie wręczana czternastego lutego, czyli walentynki, czyli dobry okres. No i, i, i tutaj wszystko się będzie działo tradycyjnie na arenie Suwałki. Duże wydarzenie, można już gdzieś wpisywać w swój kalendarz i serdecznie zapraszam do udziału w tym wydarzeniu. I oczywiście w pierwszej części ta część oficjalna, wręczenie tej nagrody, a w drugiej części no, typowy taki bal, bal karnawałowy. Tutaj jeszcze chciałbym dodać, że gwiazdą wieczoru będzie Natalia Przybysz, będzie jeden zespół, już nie pamiętam jaki, który będzie przygrywał do, do, do tańca, no i jeszcze będą dodatkowe atrakcje, o których w tej chwili nie chciałbym mówić.
W takim razie zachęcamy do głosowania. Następne pytanie. W Suwałkach są obecnie dwa targowiska miejskie przy ulicy Sejneńskiej i Grunwaldzkiej. Przy ulicy Grunwaldzkiej aktualnie trwa budowa parku handlowego. Jaka będzie przyszłość suwalskich targowisk?
Rzeczywiście na ulicy Grunwaldzkiej za lada dzień ruszy chyba centrum te handlowe, mini park handlowy, <clears throat> ale <clears throat> chciałbym uspokoić tutaj wszystkich, że te targowisko przy ulicy Grunwaldzkiej, ono funkcjonuje na tej przestrzeni <clears throat> co dotychczas i będzie funkcjonowało. Tu nie mamy żadnych, zresztą ten teren, ten teren należy do spółki komunalnej naszej P G K, która zajmuje się prowadzeniem targowisk i Ustaliliśmy tutaj z władzami tej spółki, że to targowisko absolutnie było, jest i długie, długie lata pewnie będzie, <clears throat> póki jest zapotrzebowanie. Ja rzadko bywam, może rzadziej niż raz na miesiąc na tym targowisku, <clears throat> ale widzę, jak przyjeżdżają gdzieś z odległych miejscowości handlowcy i tam mają swoje, swoje towary, szczególnie te, te, te samochody z artykułami spożywczymi, tam i dobrą wędlinkę można kupić, i, i świeży, pachnący chlebek, nie? No i jakieś sękacze, mrowiska, inne rzeczy. No i oczywiście ubrania też, buty, nie buty, no wszystko tam jest, jak na bazarze. Yy, mieszkańcy chcą, żeby było takie miejsce. Nawet i nasi goście, jak przyjeżdżają z zagranicy, kiedyś jak przyjeżdżała Eliza Wik, to była burmistrz Notre Dame, to ona zawsze, jak były dni Suwałk, czy, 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 czy i zostawała dłużej, czy, czy wcześniej przyjeżdżała, to zawsze odwiedzała w sobotę bazar przy ulicy Grunwaldzkiej. Jest zapotrzebowanie, a miasto ma obowiązek prowadzenia targowisk, to wynika zresztą z przepisów prawa. Natomiast <clears throat> wracając do targowiska w centrum miasta, przy ulicy Sejneńskiej, pierwszego maja, Utracie, tam kurczy się to targowisko, w sensie, że coraz więcej wolnego miejsca jest, coraz mniej handlowców. To obserwujemy tak na przestrzeni no, kilku lat i chcemy <clears throat> to w jakiś sposób reorganizować, uporządkować i poprawić funkcjonalność tego targowiska, ale też z myślą o klientach i, i też myślę w interesie to handlowców jest, żeby może zamknąć ten handel na mniejszym obszarze, a nie pięć stoisk nieczynnych, jakieś stoisko czynne, później znów to skoncentrować to właśnie może bardziej w jednym miejscu. Czy nam się to uda? Nie wiem. Jest taki zamysł ze strony tutaj spółki. Spółka przedstawiła swoje przemyślenia, swoje wnioski, jak to uporządkować, jak to zrobić lepiej, <clears throat> jak poprawić funkcjonowanie tego targowiska. My omówiliśmy wstępnie ten temat na tak zwanym kolegium prezydenckim, ale postanowiłem skierować ten materiał do dyskusji dla radnych Rady Miejskiej. Niech radni na to popatrzą, niech wypowiedzą się, ale intencje mamy jednoznaczne. Jak mieszkańcy chcą, żeby tego typu handel funkcjonował w naszym mieście, to my, my chcemy to wypełnić, nie?
No i z drugiej strony muszą być handlowcy. Widzimy, że dzisiaj ten handel zmienia też już swój obraz, bo kilka lat temu bardziej intensywnie budowano markety, galerie handlowe. Teraz przechodzimy w handel internetowy.
Więcej jest paczkomatów, tak?
Tak, paczkomatów przybywa nam naprawdę w naszym mieście i widzę, że mieszkańcy z tego korzystają, nie?
Jak grzyby po deszczu.
To też cie, cierpią i mali handlowcy, ale również i te markety, i te centra handlowe, które są u nas, nie? Także no, kolejny etap przeistoczenia się, przeistoczenie się tak tego, tego handlu, ale taki handel, że biorę koszyk czy tam torbę, idę, przejdę się, przespaceruję się na bazar, kupię coś, pewnie drożej niejednokrotnie niż w markecie, ale spotkam się z kimś, porozmawiam.
A jest ich coraz więcej też, trzeba zaznaczyć.
To też jest potrzebne dla naszego społeczeństwa, dla mieszkańców Suwałk i to oczywiście i my, my chcemy, żeby ten bazar na ulicy Sejneńskiej funkcjonował, póki się nie wyczerpie już ta w końcu formuła, a myślę, że szybko się nie wyczerpie.
Dla naszego zdrowia też.
Nie? Także musimy lekko, lekko przeformatować, uporządkować ten teren tego bazaru i myślę, że on będzie przez długie, długie lata jeszcze służył naszym mieszkańcom.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypominamy, że dzisiejszym gościem był prezydent miasta Suwałk Czesław Renkiewicz.
Dziękuję bardzo.
Również przypominamy, że nasza audycja jest współtworzona z portalami Miasto Suwałki oraz Suwałki Info. Również zachęcamy do korzystania z możliwości komentowania oraz udostępniania wideopodcastu. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.